Można. Dzień dobry, jesteśmy w Sądzie Okręgowym w Poznaniu, gdzie dzisiaj odbyła się rozprawa w sprawie dotycząca zaskarżenia wyroku za apel Cicha eutanazja, który opublikowałam w 2019 roku. Dzisiaj nie było decyzji sądu, rozprawa została odroczona do 17 lutego, godzina 10:30. Natomiast przypominam, że sąd rejonowy, ta sprawa już była trzykrotnie umarzana, sąd rejonowy uznał mnie winną nieprawomocnie póki co i zobowiązał do zapłaty 20 tysięcy nawiązki na rzecz wskazanej przez skarżącego mnie lekarza fundacji plus 30 godzin prac społecznych miesięcznie. Nie czuję się winna, uważam, że nie powinnam być sądzona za obronę pacjentów. Uważam za ogromne nadużycie i niesprawiedliwość nazywanie mnie przez niektórych dziennikarzy, niektóre media antynaukową, antymedyczną czy nienawidzącą lekarzy. Nic bardziej mylnego. Od 2015 roku angażuję się w obronę wolności słowa lekarzy, lekarzy, którzy rzetelnie informują o ryzyku różnych procedur medycznych, przede wszystkim obowiązkowych szczepień podawanych dzieciom. To, że na sali sądowej dzisiaj widziałam po przeciwnej stronie trzech prawników, z których dwóch reprezentowało Wielkopolską Izbę Lekarską, pokazuje, że jestem solą w oku izb lekarskich, które według kodeksu przejrzystości przyjmują często pieniądze od producentów szczepionek. I to jest sedno sprawy, żeby pokazać mnie w obliczu, w oczach społeczeństwa jako zagrożenie, a nie kogoś, kto staje w obronie tych najbardziej skrzywdzonych. Także zapraszam wszystkie osoby, które nie zgadzają się z taką rzeczą 17 lutego 10:30. Poproszę też o kilka słów komentarza zarówno adwokata Arkadiusza Tetela, jak i aplikanta adwokackiego Mateusza Wesołowskiego. Proszę bardzo.
Dziękuję. Tak, dzisiejsza rozprawa z przyczyn formalnych nie mogła zakończyć postępowania. Te przyczyny formalne muszą być w pierwszej kolejności wyjaśnione, bo nie może być tak, że są wątpliwości, jakiekolwiek wątpliwości, jeśli chcemy rozstrzygnąć o winie człowieka w postępowaniu karnym prawomocnym wyrokiem. Stąd dzisiaj sąd przerwał rozprawę i wyznaczył kolejny termin, tak jak wspomniała pani Justyna, na 17 lutego na godzinę 10:30. Ta sprawa jest o tyle ciekawa, gdyż dotyczy apelu, który był wykorzystywany przez panią Justynę jako dziennikarkę warszawskiej gazety, zbierająca materiały dotyczące bardzo ważnej kwestii społecznej związanej z procedurami medycznymi, które się wiążą z decyzją o kontynuowaniu bądź nie terapii pacjenta w szpitalu. Ten artykuł się ukazał, został sporządzony przez dziennikarkę i wielokrotnie w debacie publicznej w polskich mediach przeistaczała się debata dotycząca konieczności zmian przepisów, żeby dziennikarz nie mógł być karany na podstawie artykułu 212 kodeksu karnego, że są inne instrumenty jak pozew cywilny, które mogą służyć ochronie w razie nadużycia wolności słowa. W tym wypadku niestety tak się nie stało. Jak wspomniała pani Justyna, z całą mocą ruszyły instytucje jak izby lekarskie, chcące doprowadzić za wszelką cenę do oskarżenia, pomimo i zwracania akt sprawy, i pomimo umarzania postępowania. Co ciekawe, po tych zwrotach, umorzeniach został wydany przez sąd, to nie jest tajemnicą, bo wyrok był ogłaszany jawnie, nieprawomocny wyrok skazujący bez przeprowadzenia jakiegokolwiek dowodu zawnioskowanego przez oskarżoną już na etapie postępowania przygotowawczego. To też w pewien sposób obrazuje, jak niebezpieczne są takie postępowania i tak naprawdę w sytuacji, kiedy są poruszane istotne kwestie społeczne, kiedy robi to dziennikarz, konieczna jest zmiana przepisów, które pozwolą państwu, dziennikarzom, bez obawy o wszczęcie postępowania karnego publikować to, co jest istotne społecznie dla waszych czytelników, widzów, słuchaczy. Zobaczymy, jak sąd rozstrzygnie tą sprawę po wyjaśnieniu kwestii formalnych 17 lutego. Dzisiaj z przyczyn formalnych mieliśmy tylko krótki epizod związany z tymi zarzutami, które w toku postępowania odwoławczego podnosiliśmy. Dziękuję za tak liczne zgromadzenie się, za przyjście i wspieranie, bo to bardzo ważna sprawa dla nas wszystkich. I poproszę jeszcze pana mecenasa Wesołowskiego, żeby zabrał głos.
Dziękuję. Aplikant adwokacki Mateusz Wesołowski z substytucji pana mecenasa Arkadiusza Teteli. Myślę, że pan mecenas tutaj powiedział wszystko, co jest najważniejsze w tej sprawie. Ja bym tylko dodał, że według nas to postępowanie w ogóle nie powinno się toczyć w związku z tym, że apel, który został opublikowany, dotyczył lekarzy na terenie całej Polski w oddziałach intensywnej terapii, którzy, jak udało nam się ustalić, takich oddziałów intensywnej terapii na terenie Rzeczypospolitej jest ponad 900. Zakładając, że nie tylko lekarzy, bo także pracowników tych oddziałów. Zakładając, że na każdym takim oddziale jest 100 pracowników, mamy do czynienia z grupą ponad 90 tysięcy osób. Zgodnie z aktualną wykładnią artykułu 212 grupa ponad 90 tysięcy osób nie jest grupą, która podlegałaby i klasyfikowała się do odpowiedzialności za to przestępstwo. I tutaj sądy, wielokrotnie uchylając to postępowanie, niektóre argumentowały, iż ta grupa tak liczna może wypełniać znamiona grupy z artykułu 212, a z kolei inne sądy stwierdzały, że tak nie jest. Naszym zdaniem obywatel powinien mieć możliwość swobodnej wypowiedzi, szczególnie kiedy wykonuje zawód dziennikarza i porusza tematy ważne dla społeczeństwa. Takim tematem był właśnie temat poruszony w apelu przez panią Justynę. Chciałem jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że przygotowując się do tej rozprawy i czytając także orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, Europejski Trybunał Praw Człowieka podnosi, że nie powinno się karać dziennikarza, nawet w wypadku, kiedy podnosząc zarzut nieprawdziwy, ale odnoszący się do debaty, do szerokiej debaty publicznej i mający na celu wniesienie coś pozytywnego dla społeczeństwa, taki dziennikarz nie powinien się spotkać z represją. Jednocześnie tutaj chciałbym też przeprosić za moje takie zająknięcia, jednakże nie mam jeszcze wprawy do występowania przed kamerami. To tylko tyle, co mogłem tutaj powiedzieć. Bardzo dziękuję i oddaję głos jeszcze pani Justynie.
Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo. Cieszę się też, że oprócz osób indywidualnych, które przyszły mnie tu wesprzeć, są też przedstawiciele organizacji, między innymi Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności czy Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, zresztą przedstawiciele niezależnych mediów, na przykład Anna Stec, Konkretny Kanał, że są i lekarze, Anna Furmaniuk i każdy z Was, jest i Jan Paweł Tomaszewski. O, jest właśnie dobrze, że się telefon przypomniał, jest i doktor Jadwiga Sokołowska, która też dużo wie o izbach lekarskich. To dodaje sił, to dodaje wiary w sens, w te działania i wiary, że ostatecznie jesteśmy w stanie zwyciężyć. Przypominam, że przed nami kolejne sprawy sądowe. Wczoraj byliśmy w sądzie, Wojskowym Sądzie Okręgowym na sprawie porucznika Jakuba Kuśpita. Kolejny termin 27 lutego, godzina 11:30. Już 7 lutego widzimy się w Gdańsku. O 13:30 bronimy 114 lekarzy sądzonych za apel do rządu w czasie obostrzeń pandemicznych. 13 lutego bronimy doktor nauk medycznych Doroty Sienkiewicz, prezesa Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców i w międzyczasie wyniknęło, że obecny prezydent Warszawy, jak i kandydat na urząd prezydenta Rafał Trzaskowski żąda delegalizacji wspomnianego Stowarzyszenia Lekarzy, więc dzieje się dużo. Szefem Głównego Inspektoratu Sanitarnego jest dr Paweł Grzesiowski, który zapowiada szukanie każdego nieszczepionego dziecka, który zapowiada zaostrzanie kar, grzywien. Jesteśmy, myślę, w kluczowym momencie. Nie możemy teraz dać się złamać. Jeśli to przetrwamy, to wygrana nasza. Takie mam przeczucie. Także trzymajmy się mocniej. Czy przedstawiciele organizacji chcieliby też zabrać głos? Zdzisiu, chcesz coś powiedzieć? Dzisiaj nie. Chłopacy, dziękuję. Kuba Kuśpit, porucznik Jakub Kuśpit.
Witam wszystkich. Ja tylko powiem, jak widzicie, w tle jest nas bardzo dużo. Jest to, wydaje mi się, kluczowa sprawa, gdyż nawet jeżeli te rozprawy są utajniane, to ludzie, którzy występują jednak publicznie pod nazwiskami i oni czują tą presję i teraz mam wrażenie, że w końcu następuje pewien przełom w tych sprawach i zaczynają się odwracać te role procesowe i myślę, że kontynuując tą misję, kontynuując Iście z podniesioną, po prostu idąc z podniesioną głową, z czystymi sumieniami, bo takie właśnie mamy, doprowadzimy do tego, że to prawdziwi przestępcy zasiądą na ławach oskarżonych. I proszę zwróćcie uwagę, że większość tych spraw, a w zasadzie wszystkie, to są tematy około medyczne. Jak bardzo, jak daleko idące ingerencje są, jeżeli chodzi o koncerny farmaceutyczne, w instytucje typu izby lekarskie, typu indywidualni lekarze, jak to są duże pieniądze, jakie to są koneksje. Warto na to zwrócić uwagę, komu służą te interesy. Także ja w imieniu swoim, Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń i wszystkich, którzy podlegają represjom w związku z właśnie oddziaływaniem całego lobby farmaceutycznego, bardzo, bardzo dziękuję za to wsparcie na tych rozprawach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jeden głos.
Jeden głos, tak doprecyzowując i rozwijając twoją myśl, że wygrana nasza, ja myślę, że tutaj bardziej chodzi o to, żeby ludzie, którzy tego słuchają, ludzie, którzy na co dzień borykają się z czasem z ścianą jakiejś niemocy prawnej, jakiegoś takiego poczucia niesprawiedliwości, żeby nabrali tej odwagi i wiary, że prawda potrzebuje odwagi i ona jest potrzebna w każdym z nas. I rozwijając tą myśl, to nie chodzi o wygraną naszą, to chodzi o sprawiedliwość przede wszystkim, o zdrowie nasze i naszych dzieci i o to, żebyśmy jako społeczeństwo, jako suweren mieli poczucie, że nasze zdanie, jeżeli jest inne niż to telewizyjne, jeżeli jest inne niż to, które próbuje nam się narzucać, ono ma sens, ono ma wartość i nie jest jedyne, jakieś takie porzucone, że są ludzie, którzy myślą inaczej, mają do tego prawo i czas, który po pandemii pokazał osoby, które miały odwagę, które chciały wiedzieć, które chciały szukać prawdy, ta prawda wychodzi na jaw. Czasem tylko ma trochę odroczony termin, kiedy wychodzi po prostu na jaw. Więc życzymy wszystkim, którzy gdzieś po drugiej stronie mają jakieś swoje trudności, wyzwania, żeby opowiadali się po stronie prawdy, bo prawda zawsze zwycięża. I dziękuję Tobie, Justyno, że masz tą odwagę, żeby tą prawdę głosić. Jest to trudne, bo polskie społeczeństwo i Polska, pomimo że jesteśmy krajem wolnym, podobno od 89 roku, to może się okazać, że ona jest tylko wolna w pewnych teoriach, natomiast w praktyce wychodzi to inaczej, ale właśnie prawda potrzebuje odważnych ludzi i cieszę się, że tacy odważni ludzie tutaj dzisiaj są i cieszę się też, że mogłem tutaj dzisiaj z tobą być, bo wiem, jak ważne jest wsparcie, kiedy człowiek gdzieś idzie i wydaje mu się, że jest sam, to chyba jest to najgorsze, co może czuć w środku, ale ty nie jesteś sama i prawda nigdy nie zostanie sama. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Aniu, chcesz? Nie chcesz. To myślę, że skończę tą naszą krótką konferencję prasową i jeszcze raz zapraszam na rozprawę 17 lutego 10:30 w tym samym sądzie. Poznań, ulica Hejmowskiego 2, Sąd Okręgowy. Jeszcze raz i 17 lutego, tak, to jest poniedziałek, godzina 10:30. I jeszcze raz dziękuję każdemu z Was za obecność i osobiste wsparcie. I osobom, które nas oglądają, zachęcam, żebyście udostępniali, żebyście rozsiewali prawdę, bo ratujemy, faktycznie ratujemy życie, zdrowie. Dziękuję bardzo.